Witam Państwa na panelu dyskusyjnym pod tytułem trzydzieści lat po Okrągłym Stole.
Spotkanie zostało przygotowane przez Młodych dla Polski Trójmiasto. Całe wydarzenie jest objęte patronatem Wydziału Nauk Społecznych oraz Instytutu Politologii Uniwersytetu Gdańskiego. Patronat medialny nad wydarzeniem sprawuje T V P trzy Gdańsk oraz Radio Gdańsk.
Obydwie strony podpisały się pod tym, co uzgodniły, to jak sądzę, nie było już większych złudzeń, złudzeń co do tego, że ewolucja systemu została rozpoczęta, ale jak będzie dalej przebiegała i czy będą strony przestrzegały uzgodnionych zapisów, to jest inna sprawa.
Część aktorów politycznych, która brała udział w tamtych wydarzeniach, oceniała je wtedy na bieżąco inaczej, dzisiaj je na bieżąco ze względu na inny kontekst polityczny zupełnie inaczej ocenia i to jest jeden powód trudności. Druga rzecz to jest próba zastanowienia się, czy w ogóle jakakolwiek inna alternatywna ścieżka dla Polski tamtego czasu istniała.
Skróty myślowe zwykle oscylują wokół dwóch zupełnie przeciwstawnych wizji, to znaczy złotej i czarnej legendy Okrągłego Stołu. Z jednej strony mamy obraz zmowy elit, hańby narodowej, z drugiej strony cudu, który umożliwił obalenie komunizmu bez użycia siły. W moim przekonaniu tak naprawdę mieliśmy do czynienia z czymś pośrodku, czyli tym, co tak trafnie profesor Antoni Dudek określił mianem reglamentowanej rewolucji. W gruncie rzeczy obie strony porozumiały się, a życie dowiodło, że sytuacja zmienia się bardzo szybko.
Podjęliśmy się organizacji dzisiejszego wydarzenia ze względu na wyjątkowy temat. trzydzieści lat po Okrągłym Stole, po wydarzeniu, które zapisało się już w historii Polski, a które bardzo często jest niezrozumiałe dla młodego pokolenia, dla nas, dla młodych ludzi. Dlatego na wszystkie pytania, które nas nurtują, odpowiadają dzisiaj nasi prelegenci, goście.
Jako Młodzi dla Polski Trójmiasto organizujemy tego typu wydarzenia jak panele dyskusyjne, aby promować wartości obywatelskie, żeby jakby kształtować to społeczeństwo obywatelskie, rozwijać patriotyzm. Przede wszystkim zależy nam na aktywizacji młodych ludzi, aby brali udział w przedsięwzięciach właśnie takich organizowanych przez nas lub przez inne organizacje.